W dzisiejszym odcinku poznasz 6 ziół, które pomogą zmniejszyć Ci ilość siwych włosów. Siwienie włosów to oczywiście proces naturalny, jednak coraz częściej siwe włosy pojawiają się u młodych osób. Przewlekły stres oraz dieta przetworzona to główne czynniki, które przysparzają siwych włosów w młodym wieku. Postaraj się użyć jednej z tych 6 metod, aby zmniejszyć ilość siwych włosów. Agrest indyjski. 100 gramów agrestu indyjskiego włóż do żelaznego naczynia i podgrzewaj przez około 30 minut. Nie obawiaj się, że w Twojej opinii część proszku może ulec spaleniu. Jest to pożądany efekt. Kolejno przypalony proszek zmieszaj z ilością 500 ml oleju kokosowego. Mieszaninę tą gotuj na wolnym ogniu przez około 25 minut. Po tym czasie pozostaw do ostygnięcia przez 2 dni. Po tym czasie musisz odcedzić zawartość. Część klarowną wlej do dowolnej butelki. Mieszaniny tej używaj 3 razy w tygodniu, tuż po umyciu włosów. Mieszaninę tą utrzymuj na włosach przez około 10 minut. Liście curry oraz ponownie agrest indyjski. Zmiel dowolną ilość liści curry. Odmierz ilość proszku, która powstanie. Odmierz taką samą ilość agrestu indyjskiego. Do proszku tego dodawaj oleju kokosowego, tak aby powstała konsystencja gęstej śmietany. Taką miksturę nakładaj na włosy tuż po umyciu. Postaraj się ją wcierać tak, aby miała kontakt ze skórą głowy. Pozostaw na głowie przez około 1 godzinę czasu. Następnie delikatnie umyj głowę. Olej kokosowy oraz sok z cytryny. Połączenie oleju kokosowego oraz cytryny pomaga pozbyć się siwych włosów. Najpierw wyciśnij sok z jednej cytryny. Kolejno zmieszaj go z olejem kokosowym w ilości 300 ml. Mieszaninę tą odstaw na jeden dzień. Używaj jej od 3 do 4 razy w tygodniu. Najlepiej tuż po umyciu włosów. Po jej zastosowaniu delikatnie spłucz głowę lub ponownie umyj delikatnie szamponem. Jedno jest pewne, od kliknięcia guzika subskrybuj nie pojawią Ci się nowe siwe włosy. Czarna herbata. Czarnej herbaty można używać indywidualnie lub jako dodatku do Twojego obecnego szamponu. Pierwszy sposób polega na tym, iż napar z 200 ml czarnej herbaty wlewa się do takiej samej ilości szamponu, którego używasz do mycia włosów. Drugi sposób polega na wykonaniu pasty z czarnej herbaty. Zmiel liście z czarnej herbaty, a następnie włóż je do ciepłej wody. Postaraj się, aby powstała konsystencja gęstej śmietany. Do mieszaniny tej dodaj niewielkie ilości oleju kokosowego. Możesz dodać także kilka kropli soku z cytryny. Mieszaninę tą nakładaj na włosy tuż po umyciu. Utrzymuj ją na włosach nie dłużej niż 40 minut. Mieszanka ziołowa. Zmieszaj jedną łyżkę agrestu indyjskiego, 2 łyżeczki czarnej herbaty, jedną łyżeczkę mocnej czarnej kawy, jedną łyżeczkę kory orzechowca, jedną łyżeczkę indygo oraz jedną łyżeczkę bakopy drobnolistnej. Składniki te wymieszaj w 1 litrze wody, a następnie gotuj na wolnym ogniu przez 30 minut. Mieszaninie tej pozwól ostygnąć przez jeden dzień. Kolejno wlej ją do dowolnej butelki. Nanieś ją na włosy 30 minut przed planowanym myciem włosów. Liście kozieradki. Liście kozieradki Zmiel w drobny proszek. Dodaj do tego proszku wody oraz oleju kokosowego tak, aby powstała konsystencja gęstej śmietany. Mieszaniny tej nie trzeba gotować. Jest natychmiast gotowa do użycia. Nałóż ją na włosy godzinę przed planowanym myciem. Następnie umyj włosy delikatnym szamponem. Jeśli leczysz chorobę przewlekłą, dowiedz się, jak wiele może zrobić dla Ciebie zablokowanie chemii z pożywienia. Zapoznaj się z moją książką Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. Znajdziesz ją w linku pod tym filmem.